A oto kolejny odcinek zagrajmy w Diablo dwa Nekromantą. Jesteśmy w akcie piątym na normalu i sprawdzamy sobie zawartość plecaka. Ostatnio zaznaczyliśmy waypoincik tuż przed drogą starożytnych. O, tu jakaś kula słaba, miksturki możemy sprzedać standardowo, pierścionek jeden, drugi. Jakieś halabardy dla najemnika. Tu jest słaba halabarda, zbroje gotyckie, lipa, paski lipa. No nic ciekawego tutaj nie ma. Tak, znaleźliśmy też kapliczkę klejnotów. Tutaj mamy doskonały kamyczek. No i myślę, że weźmiemy sobie teraz no ten rubin, tak? Bo tutaj brakuje nam tylko ametystu bez skazy do perfekcyjnego. Tutaj brakuje trochę więcej, także mamy nadzieję, że może jakaś kapliczka się trafi jeszcze. Mhm, tutaj potransmutujemy, będzie więcej miejsca, tu też zrobimy transmutację. O! Te kamyczki sprzedamy, nie gromadzimy już tych ze skazą. Ametyst nadkruszony by się przydał, tak na przyszłość, bo pewnie te tchule niedługo stransmutujemy z topazem, a amny to trzeba z ametystem już. Do Malach jeszcze zajrzymy, mamy pretekst, obadamy różdżki i już z dzisiaj wbijamy się na drogę starożytnych. A tu stoi. Co my tu mamy? Osłabienie, odrzut, manę, ignorowanie obrony celu, lipa. Aha, no i sprzedajemy kamyczki. Okej, mm, waypointem wracamy. Dobijamy level niedługo, będzie dziesiąty szkielet. Droga starożytnych. Szukamy waypointu, może przy okazji znajdziemy lokację poboczną. Jak on się nazywa? Szczerbiciel tutaj? Ten, ten, ten na tej lokacji pobocznej? Czy to jakieś inne było? Ten bosior, taka lodowa bestia tam siedzi zawsze, nie? Może w tych urnach coś? Nope. Jakaś runka sol. No, jakby nam sol poleciał, to Ort Sola robimy na pewno. Odporność na błyskawice byśmy mieli z takiego Ort Sola i jeszcze bonus do umiejętności, do naszych szkieletów. I do klątwy. Też nie, do klątwy nie, bo w klątwy nie dawałem punktu. Klątwę mamy z różdżki.
A głowę trzymam od pierwszego aktu cały czas. I nie mogę jej zmienić. W sumie jak tak dalej pójdzie, nie znajdziemy lepszej głowy, to teoretycznie można by tego Ral Ortala zrobić na ten koszmar. Musiałbym iść po trzyslotową tarczę do drugiego aktu, bo tam bardzo łatwo można taką trójkątną na przykład kupić u Fary. Tam kilka przelosowań sklepu i by się trafiła bez problemu. Ale jednak fajnie by było głowę fajną zdobyć. Oho, pułapka. Podleczymy szkielety studnią. No i zaraz poziom, no zaraz poziom. Jeszcze czempioni do zabicia przed wejściem do tej, tej piwnicy, pod warunkiem, że ją znajdziemy. Tam też masa expa pewnie będzie. No, tam do tego ślepego zaułka chyba nie będziemy szli, co widać na mapie. Chyba że jakiś skręt tam będzie, ale nie sądzę. Albo zajrzę, jestem blisko. No nie ma skrętu. Mamy poziom. No to jeszcze żywotność. I dziesiąty szkielet. pięćset sześćdziesiąt ataku obrony. Nie, pięćset sześćdziesiąt to będzie w nas, z tym, z następnym poziomem. pięćset czterdzieści pięć. Obrażenia sto trzydzieści siedem, sto trzydzieści dziewięć, trzysta trzydzieści siedem zdrowia. dziesięć szkieletów, tylko trzeba stworzyć je od nowa. Tutaj mamy jakieś zwłoki. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem zaktualizowanych. Bo trzeba aktualizować. Jeszcze dwa szkielety do aktualizacji. Jest punkt nawigacyjny. No, jeżeli trafię teraz na szczyt Arad, to wtedy nie zaliczymy lokacji pobocznej, a jak na razie wszystkie zaliczałem. Tak trochę szkoda, może jednak poszukamy jej specjalnie. Do kolekcji byśmy mieli. Tak dla zasady. Aha. No to tutaj dorabiamy resztę szkieletów.
Za mało many.
Ceremonialny oszczep.
Dobra. Jest dziesięć zaktualizowanych szkieletów i... No i szukamy tej piwnicy chyba. Ze szczerbicielem. To chyba szczerbiciel był tam. No bo gdzie on, gdzie szczerbiciel miałby być? Na pewno była taka postać. Wypatrujemy czempionów. To będzie sygnał, że zbliżamy się zapewne do, do piwnicy. Lodowa piwnica, czy jak ona tam się zwała? Okej. No i tego Nihlathaka mamy do, do załatwienia, ale to myślę, że po znalezieniu y, przedostatniego punktu nawigacyjnego, przedostatniego w sensie, że zostanie nam, nam tylko jeden właśnie u Nihlathaka, to wtedy tam sobie do niego zajdziemy, czyli praktycznie przed samym balem. Ojciec uleczy najemnika. No, tu dużo tych kolców robią. Pewnie szkielety mocno oberwały. Skuteczność ataku. O, mamy, mamy to. Mamy, są czempioni i zejście. No to sobie zejdziemy. Lodowa piwnica to jest. I chyba Szczerbiciel się nazywała ta, ta lodowa bestia, tak. Kolejni czempioni. No trochę expa jeszcze wpadnie. I bosior. Ale to nie na nasze szkielety tutaj. Przekleństwo nam rzucili. Wielki talizman, super. Wzmocnienie. Weźmy sobie więcej many. Coś tu jeszcze godnego uwagi. Jest wzmocnienie. Weźmy jeszcze jedną super miksturę, nawet dwie. No z tą klątwą tak średnio tutaj, jak chodzą. Ważne, że ja nie mam klątwy.
No, powinna już zniknąć na normalu, aczkolwiek to piąty akt. Wiecie, poziom klątwy, o zniknęło, zależy od poziomu istoty, a poziom istoty zależy od poziomu lokacji. A w piątym akcie lokacje już trochę tamtego mają. Uwaga, kolejny bosik z urny tym razem. Bojowy topór. Graliście kiedyś pod topory jakąś postacią? Rzadko się to zdarza, chyba że się gra na singlu i coś fajnego wypadnie. Barbarzyńcą przechodziliśmy z toporem tam w zaawansowanej fazie gry, nie? I czempioni. No ładnie tutaj tych elit nam wylosowało. Jeszcze ten szczerbiciel powinien być gdzieś przy skrzynce. Tak, szczerbiciel. Z kolegami. Mmm, amulecik. Czyżby znowu katana? Już jeden taki mamy. Albo Tankreda, albo anioła. I Radchy chyba też coś tam mogło być. Bo Talrasza to tutaj chyba nie bardzo, nie? No, zobaczmy skrzyneczkę jeszcze. Szafir bez skazy. No dobrze. Bojowe berło do sprawdzenia. Może być drogie. Nie mieści się. Tak czułem. Święty chłód i wigor. Może być. Wróćmy się od razu. Za siedemnaście i pół tysiąca. Talizman słaby. Anioła. O, nope. Chociaż... Mm. No nie, no nie, no to tutaj to wiemy, że bonus z innym przedmiotem tam między innymi skuteczność dawał, tak? A jeżeli chodzi o katana, to nie jestem pewien, jaki tam był bonus, więc jak jeszcze coś z katana by wypadło, to może byśmy chwycili. Mała szansa, no ale trzymamy ten amulecik jeszcze tam. No, zobaczmy, co tutaj. Odporność na trucizny, szybsze rzucanie czarów jest, ale nie wstrzeliłem się z maną. Tu też się nie wstrzeliłem z maną. Włócznia z kości. Nope. No nie.
Miłego dnia.
Halabarda słaba. Gotyckie zbroje, no coś fajnego. Nope. No lipa z tymi zbrojami na razie. Potransmutujmy mikstury wzmocnienia jeszcze. Tutaj szafirek nam poleciał. I przekroczyliśmy sześćset tysięcy złota. Dobra, wychodzimy. Gladius leży, przedmiot drugiego poziomu. osiemset dwadzieścia złota bym ominął. No i w tym odcinku klepiemy starożytnych, jakby nie patrzeć. Mam nadzieję, że to bezproblemowo pójdzie z tymi szkieletami, jednak obrony mają dużo. To już nie będzie Diablo, który ich tam elementarnie będzie klepał. O, kutyki też do sprawdzenia. Hydra i zamieć. Ło, to będzie drogie. <laughs> Zwłaszcza, że hydra plus dwa. To, to tutaj maksa pewnie wyciągniemy. dwadzieścia pięć tysięcy. Jak na ten etap. No z hydrą się fajnie grało, nie? Znaczy oglądało, myślę, jak grałem czarodziejką. Tam przechodziłem koszmar z hydrą. Właściwie z masą hydr. Taka przyjemna rozgrywka była tymi hydrami. No na Helu też można by z hydrami sobie radzić, tylko już by trzeba, trzeba było fajne sprzęty wziąć. Szczyt Areat. Mamy punkt nawigacyjny, nie? Tutaj. Ale chwila, mamy... Mm, czemu ja mam osiem szkieletów tylko? osiem szkieletów tylko, miało być dziesięć. Co tu się stało? Hmm. Co próbujemy z ośmioma szkieletami? No próbujemy, no dobra. Najwyżej zwieję i przyjdę z dziesięcioma, no. Tego najpierw szybko, ale wydaje mi się, że nie powinno być problemów. No, duże pancerze są.
Tak łatwo nam nie, nie, nie zabiją tych szkieletów. Dobrze idzie. No się uwziął na mnie. Madawk padł. No żaden szkielet nie padł. Ta, poszło. Okej, i w tym momencie... No żywotność, no bo co. Zadanko wykonane i... No weźmy jeszcze tutaj ten ostatni punkcik. Więcej chyba nie możemy dać, bo akurat mieliśmy pięć punkcików jeszcze takich nadmiarowych. sto czterdzieści osiem, sto pięćdziesiąt jeden obrażeń. Bardzo fajnie. No i co to mistrzostwo będziemy dawać? Przywołanie odporności już chyba nie. Idziemy dalej od razu. Żaden szkielet nie padł na starożytnych. Teraz tak, musimy znaleźć punkcik nawigacyjny. Pewnie jeszcze w tym odcinku się to może nam udać. I do tego Nihlathaka pójdziemy, żeby był z głowy. Musimy go tam sklepać, żeby wszystkie kłeściki ładnie porobić. Lokacje poboczne zaliczyłem wszystkie w tym piątym akcie. Questy zrobimy wszystkie, punkty nawigacyjne będą wszystkie. Super to wyszło. Olejowa miksturka. No i od razu przejście. Dobrze, tutaj punktu nawigacyjnego nie ma. Będziemy szukać na tym kolejnym poziomie. Kapliczka walki. A no i szkieleta trzeba stworzyć przecież. Właściwie dwa szkielety. dziewięć, dziesięć. O! Teraz tak. Mogę jeszcze więcej potworzyć nawet. Dla pewności jakoś ich, jakoś tam poodświeżam je sobie.
Za mało many.
Bo czemu by nie? Bo tam w pewnym momencie się ósemka z nich zrobiła, może z jakiegoś innego dziwnego powodu, chociaż pewnie mi zabili.
Ale na wypadek, gdyby system uznał, że coś tam poziomy tych szkieletów spadły i na wypadek, gdyby to jednak nie działało w taki sposób, że właściwości szkieletów zostają zachowane z momentu ich stworzenia, to można czasami na wszelki wypadek odświeżyć. No, czy tutaj będzie punkt nawigacyjny? Nie. Tutaj jest przejście dalej. Nie zostawiam portalu, bo i tak po znalezieniu punktu nawigacyjnego idziemy do Nihlathaka w następnym odcinku. Albo jeszcze w tym, zobaczymy. trzydziesty pierwszy level. Najemnik teraz, no właśnie, tak szybko nie zdobędzie, bo dostaliśmy taki praktycznie poziom z automatu po zabiciu starożytnych. Dostaliśmy masę expa, a, a, a najemnik nie dostał. Więc musi nas podgonić znowu, ale to już nie będzie stanowiło dla niego problemu na tym etapie. No, mamy punkt nawigacyjny. No to jeszcze się wbijemy tam do Nihlathaka w tym odcinku. Zabić to go pewnie nie zdążę. Mhm.
Twoje pozdrawiam cię.
No to co, mamy pretekst, żeby pooglądać asortymenty.
Uhonor, czy mogę ci pomóc?
dwadzieścia pięć tysięcy, tak, plus dwa do hydra, jeden do zamieć. Gotyckie zbroje, sto osiemdziesiąt, siedemnaście do życia. No źle to nie wygląda, ale... Ale nie zmieniamy. Halabarda czterdzieści sześć procent, siedemnaście sześćdziesiąt pięć. A, no można by zmienić, ale ja wiem. Co on tu jeszcze ma? Skuteczność ataku, odporność na ogień. Dobra, niech to zostawi sobie. I różdżki. No jest szybsze rzucanie czarów. Włócznia z kości. No ale no nie, za drogie. Za drogie i aż takie fajne nie jest, jak na taką cenę. Nope.
No to Nihlathak. Przy okazji zobaczymy, co Ania ma na sprzedaż.
Stoisz tu przede mną. Czego ci trzeba?
Ania rękawiczki, buty pokazuje, zbroi starożytnych to jeszcze nie. Świątynia Nihlathaka. Dobra, zasadzka. No ta zasadzka to będzie za chwilę, możemy już tutaj sobie przejść, żeby nas nie otoczyli. Pryszczoskór. Oszczep i łuk, no takie przedmioty dla Amazonki. Wybijamy tutaj tych z zasadzki, zanim oni się doczłapią. No dobra, pozabijaliśmy ich tutaj troszeczkę. Teraz będą wstawać, to już nie będziemy czekać na nich. Idziemy dalej. O, co za kapliczka tutaj? Kapliczka walki, nope. Kapliczka klejnotów by się przydała jeszcze jedna, chociaż ostatnio mieliśmy ich, tam, tam prawie że dwie pod rząd były. Tak dosyć szybko jedna za drugą. Więc pewnie wyczerpałem limit szczęścia na kapliczki klejnotów. Szukamy zejścia na kolejny poziom. Będę się kierował gdzieś tutaj chyba w dół. Zobaczymy, czy trafię. Pierwszą możliwość. O, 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 jest. Oj, jakiś lag był? Czy co tutaj się działo? Nie, po prostu byli zajęci kimś innym. Sale bólu. No to może jeszcze w tym odcinku się uda. Hmm, punkt nawigacyjny. Dobra, sprawdźmy z prawej strony tutaj może być. Czasem jest. Później sprawdzimy ten skos tam na dole, taki. O, to skrzyneczka będzie.
Z kolczugą i dwoma kołczanami strzału. Nie, dobra. To w takim razie w następnym odcinku sobie poszukamy punktu nawigacyjnego tutaj i, za i załatwimy Nihlathaka. A tymczasem ja was żegnam, trzymajcie się, na razie.